Panie Kaziu, jak się panu tutaj samemu mieszka?
Dość na razie tylko odwiedzają mnie wszyscy tak z okolności jak.
Mhm. Kto pana odwiedza?
To siostra, no i brat i, i pokolności tak tutaj w koło, tak.
Mhm. Pomagają panu, prawda?
Tak, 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 no i Piotrek nam to ukaże, no w całości, no także.
Jest duża pomoc.
Do, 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 i przywodzą, i, no, jedzenie, wszystko wsi tak trzeba, no.
Super. Aha, przynosi.
Do pana Kazimierza dotarła szlachetna paczka. Najpotrzebniejsze rzeczy dowieźli ratownicy Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Po raz pierwszy uczestniczymy w takiej akcji, ale ta akcja jest y, dobra i podejrzewam, że będziemy w dalszym ciągu pomagać.
Czy ciężko było dzisiaj tutaj dojechać?
No, jeździliśmy w trudnych, w cięższych warunkach. No, łatwo nie było, ale daliśmy radę spokojnie.
Często dostają tutaj bez środków nawet do życia, bo starsi ludzie. No.
Radość na twarzy obdarowanego i pani Karoliny, która tę pomoc w pewien sposób przekazała, była nieoceniona.
Z czego jest pan najbardziej zadowolony? Co się panu najbardziej przyda?
E to pierwsze to wiadomo pralka i, i jest wiadomo wersalka, no i wiadomo te wszystkie te coś i kołdra, wszystko wsio no za prądkiem. Ręczniki, wszystko wsio, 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 no tak, co jest w paczkach, to super, to, to ani nie myślałem.
Choć dotrzeć do mieszkańca Tymbarku nie było łatwo, to jednak determinacja i chęć niesienia pomocy była bardzo motywująca zarówno dla darczyńców, jak i tych, którzy prezenty te musieli przygotować i oczywiście dowieźć.
W jaki sposób przygotowywaliście paczkę? Kto pomagał?
Tutaj myślę, że cała ekipa Szlachetnej Paczki nam pomagała. Paczki były <laughs> przygotowane, my musieliśmy tylko wnieść, przynieść, no i ustawić w budynku i tyle.
Szlachetnej Paczce w Limanowej od pięciu lat przewodzi Karolina Grab. Liderka akcji podkreśla, że bez ludzi dobrego serca, wolontariuszy i ofiarodawców inicjatywa nie byłaby możliwa.
Do ilu osób w naszym rejonie trafiła szlachetna paczka?
Paczki na bieżąco są cały czas wywożone z magazynu. W tym momencie trwa Weekend Cudów i w tym roku paczka i pomoc trafi do dwudziestu dziewięciu rodzin.
To właśnie tutaj w Zespole Szkół numer jeden w Limanowej mieścił się magazyn potrzebnych prezentów, które trafiły pod dachy najbardziej potrzebujących.
Darczyńcy na początku wybierają rodzinę, którą chcą pomóc, tworząc dedykowaną pomoc. Tworzą paczki, kupują żywność, kupują środki czystości, łóżko, zależy co rodzina wskazuje i co potrzebuje. Wspólnie przygotowywują paczkę ze swoimi znajomymi, z firmami, bo mamy też bardzo wiele firm, które nas wspierają. Paczki zostają zapakowane, opakowane w świąteczny papier. Przywożą tutaj do nas w Weekend Cudów do magazynu, gdzie najpierw spędzamy czas z darczyńcami, chcemy im za to podziękować w sposób szczególny, a później te paczki trafiają do rodzin.
Wolontariusze i darczyńcy pomagają wszyscy, przedszkolaki i ich rodzice.
Udało nam się zakupić naprawdę bardzo wiele potrzebnych przedmiotów, na przykład odkurzacz, żelazko, buty zimowe dla każdego członka rodziny, ubranka, kurtki zimowe. To są naprawdę wielkie dary i Które naprawdę dużo kosztują, a dla jednej rodziny naprawdę ciężko jest uzbierać pieniążki dla, no, dla takich, na takie potrzeby.
Strażacy i zwykli ludzie. Wszyscy oni w swej szlachetności mówią jednym głosem.
To jest zmywarka, część e, paczki, w którą się zaangażowaliście.
E, tak, dokładnie. E, strażacy ochotnicy z Limanowej e, dołożyli wszelkich starań, żeby właśnie taką paczkę przygotować i głównym tutaj elementem jest właśnie ta zmywarka.
Do kogo trafi paczka?
Do rodziny, do małżeństwa, którzy mają dwoje dzieci roczne i dwuroczne. Mąż tej pani jest genetycznie chory, traci wzrok razem z tym dzieckiem, bo to dziecko przejęło tą chorobę po ojcu. No i ta paczka idzie właśnie do tej rodziny, tam właśnie gdzie koło Sechnej.
Dlaczego włączacie się w tą akcję?
Ponieważ pomaganie jest misją straży, postanowiliśmy się włączyć. Od trzech lat włączamy się w dzieło Szlachetnej Paczki, nie tylko poprzez przygotowane paczki dla rodziny, ale także przez pomożemy, pomagamy przywieźć te paczki do rodzin. Często te rodziny mieszkają w miejscach trudno dostępnych, dlatego pomagamy naszym sprzętem i swoimi zasobami, żeby te paczki dostarczyć tym rodzinom.
To był weekend cudów, ludzkich cudów, gestów, emocji, radości i dobroci, która dotarła i zagościła w sercach potrzebujących, obdarowanych i tych, którzy tę dobroć ofiarowali.